Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj samolot śmigłowy Myszki Miki, niewielki zestaw z serii cztery plus i z kolejną odsłoną Mikiego. czterdzieści trzy złote katalogowo za pięćdziesiąt dziewięć elementów, no i zestaw naprawdę niewielki, naprawdę prosty w swojej konstrukcji, ale czego się nie robi dlatego, żeby mieć myszkę Miki w wersji pilota, w takiej skórzanej, fajnej kurtce pilotce, w bardzo dużych goglach idealnych dla pilota. No i myślę, że też paru ciekawych elementów, bo znowu dostajemy tutaj choćby głowę myszki Miki, czy też te ozdobne, okrągłe tile, które znajdują się na skrzydłach. Więc cóż, zobaczmy, jak to wszystko wygląda z bliska, zobaczmy, czy ten zestaw, mimo tego, że jest cztery plus, to się broni konstrukcyjnie, bo na pewno ja jestem ciekawy minifigurki. Niby niewielki i naprawdę prosty zestaw, ale ja naprawdę doceniam ten fakt za projektowanie dodatkowych nadruków, dodatkowego wyglądu tych postaci z Disneya, bo naprawdę to jest fajna sprawa, że możemy sobie kupić właśnie takie czteroplusowe zestawy po to, żeby sobie zebrać postaci disneyowskie w różnych wariantach. No i tutaj myślę, że w ogóle też design tych pudełek jest absolutnie świetny. W takim bardzo klasycznym wyglądzie Pluto wraz z Mikim sobie tutaj gdzieś stoją. Tutaj jeszcze Pluto możemy zobaczyć w takiej formie. Naprawdę to jest dla mnie super sprawa i ja się z tego cieszę. Może też dlatego, że wychowałem się na e, wszelkiej maści kreskówkach z Disneya, czy też e, zaczytywałem się w Kaczorze Donaldzie. Dobra, mamy dwa skrzydła luzem, mamy też luzem zamontowany tutaj kadłub i dwa worki z niewielką ilością elementów, ale zwróćcie uwagę właśnie na te okrągłe tile, które bardzo ładnie wyglądają. Tu jest jakaś taka, no nie wiem, klub awiacji myszki Miki. E, tutaj mamy też oczywiście Mikiego w tym stroju pilota. No i znowu jeszcze raz Wam pokażę ten taki dość niestandardowy tile w kształcie głowy Mikiego. Jest oczywiście jeszcze instrukcja, no, troszeczkę przesadzona, bo z tym podziałem na, tym, na to, co mamy mieć w rączce w aktualnym momencie. Można to było uprościć w nieco inny sposób, ale okej, no ja rozumiem, że to jest zestaw cztery plus, więc też w taki sposób trzeba to rozwiązywać. Miki wylądował, albo orzeł, albo w sumie nieważne. Grunt, że samochód wylądował, Miki stoi, nic mu się nie stało, a w tle oczywiście możemy zobaczyć ten niewielki instrybutor wraz z flagą, która jest tak nisko zawieszona, że myślę, że latanie pomiędzy tak nisko zawieszonymi flagami byłoby bardzo ryzykowne, więc może dobrze, że ona jest tylko jedna i może wcale nie służy do tego, żeby robić jakiś slalom i dziwne akrobacje w takich samolotach kaskaderskich. Jednak zanim przejdę do samolotu, zobaczmy te dwie naprawdę niewielkich rozmiarów konstrukcje. Mamy wspomnianą wcześniej flagę, która tak na dobrą sprawę składa się z jumper plate'a, z bara i chorągiewki, a tutaj mamy ten właśnie wspomniany już dystrybutor, gdzie jest zamontowana hmm, gaśnica, może jakiś nalewak do paliwa, mamy też klucz i oczywiście ten świetnie wyglądający element w kształcie głowy myszki Miki. Tylko zastanawiam się, czy rzeczywiście można go nazwać tilem, skoro on jest gruby na dwa plate'y i chyba muszę sprawdzić na Jak w ogóle ten element jest klasyfikowany. Z kolei samolot jak na standardy zestawów cztery plus wypada naprawdę bardzo dobrze. Tutaj ta konstrukcja jest przyzwoita. Myślę, że nawet na upartego mógłby to być regularny, niewielki zestaw z serii Lego City. Gdyby troszeczkę go zmodyfikować, to naprawdę nie byłoby widać, że jest to zestaw właśnie cztery plus. Co do wyglądu, mamy oczywiście ogon, mamy też miejsce dla pilota, aczkolwiek tutaj ten silnik jest tak wysoki, że w momencie, kiedy ja pilota zamontuję, pozwólcie, że Miki będzie w tym momencie statystą, to on tak, no niby coś widzi, ale niezbyt wiele, więc to jest troszeczkę ryzykowne, to siedzisko powinno być po prostu nieco wyżej, aczkolwiek wtedy wyglądałoby to dość dziwnie, ale skrzydła dość krótkie, ale bardzo ładnie wyglądają te dwa okrągłe tajle, gdzie mamy właśnie jakiś taki, hmm, no, myszkomikowy chyba odłam Top Guna, więc tutaj zdecydowanie to wygląda spoko. Mamy oczywiście tutaj też jakieś takie wydechy z silnika, jest też śmigło, więc wszystko się zgadza. Samolot może oczywiście się rozpędzić i robić różnej maści akrobacje. Od spodu prezentuje się to w ten sposób. Mamy tutaj po prostu taki jeden duży element, który w seriach czteroplusowych często się pojawia, na takiej zasadzie, że dostajemy właśnie duże, konkretne podwozie samochodu, czy też duże elementy motocykla, które tylko obudowujemy i tutaj też jest podobnie. Ale nie możemy też zapomnieć o naszym dzielnym pilocie. On naprawdę wygląda świetnie. Mamy tutaj zarówno unikatowy nadruk na głowie, dlatego że Miki dostał takie duże gogle pilota, dostał również bardzo ładnie wyglądającą kurtkę, którą często właśnie noszą piloci, czyli jest to taka skórzana, brązowa kurtka z lekko puchatym kołnierzem, a z tyłu nawet znalazło się miejsce dla takiego szalika, który oczywiście chroni go przed tym, żeby go nie zawiało, żeby później nie bolało go gardziołko, no bo co, miał, miałby L cztery i by nie mógł latać, a tak to oczywiście może podbijać przestworza w tym naprawdę niesamowicie wyglądającym stroju. Niby cztery plus, niby taki prosty, a naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony tym zestawem, bo oprócz tego, że konstrukcja naprawdę wygląda przyzwoicie i na pierwszy rzut oka nie wygląda jak zestaw dedykowany dla najmłodszych, to dostajemy tutaj naprawdę świetną wersję Mikiego. Co prawda dziwi mnie to, że dla Mikiego i dla Mini zastosowano ten sam odlew głowy w takim sensie, że obie myszki dostają na czubku głowy dziurkę. Oczywiście w przypadku Miki możemy tam wetknąć jakąś wielką kokardę, która ma ozdobić jej głowę, no ale w przypadku Mikiego czapki tam chyba nie wsadzimy, dlatego że ta czapka musiałaby być znowu zrobiona specjalnie dla Mikiego, musiałaby mieć wcięcia na uszy i tak dalej i troszeczkę to e, może jest teraz w tym momencie szukanie jakiegoś takiego minusa na siłę, ale ten zestaw minusów nie ma, jest tani, jest ładny i posiada świetną minifigurkę. Oby więcej takich zestawów na licencji Disneya, bo ja naprawdę jestem oczarowany tym, że w każdym z tych zestawów dostajemy unikatowe wersje tych minifigurek popularnych postaci. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!